Od 52. I to bez przerwy pracowałam na wielkich piecach, proszę pana. Tam tego smrodu zjadłam, proszę pana, mnoho, masę. Jakiś siarczysty smród i gorąc. I ja, proszę pana, kobiecina licha, bo przecież nie jestem babą taką po pierniku. Przetrzymałam, przeżyłam, wypracowałam tyle lat, co, proszę pana, mało która kobieta, mało która kobieta. I dzisiaj, proszę pana, powiem panu szczerze, gdyby mi się zdrowie wróciło i gdyby mi przyszło wybrać pracę, to bym poszła na wielkie piece. A potem, proszę pana, jeszcze mi mało było tej pracy. Skończyło się, proszę pana, moje to upodobanie. Chciałam się, proszę pana, przepisać na maszynę, proszę pana, spalinówkę. I próbowałam się uczyć na maszynie, na tej dużej spalinówce. Jak się cieszyłam, proszę pana, jak jechaliśmy na walcownię, a spalinówka gwizdała, ja się cieszyłam, bo tak zapieprza, proszę pana, i szczęśliwie zawsze tą spalinówką dojechałam tam, gdzie trzeba. Ubrałam se spodnie, proszę pana, jak chłop, czapkę. Proszę, to nieraz to myślałam, że mnie zeżreją, proszę pana, co się tak patrzyli, że ja się nie boję. A ja siadam na spalinówkę, tylko byłam troszkę miałam przykrótkie, proszę pana, ręce, ale se jakoś radziłam. No i ze mną siedział kolejarz i tak my dojeżdżali potem z powrotem. Wracało się spalinówką na piece. Ale mi było dobrze, proszę, dbali o mnie, szanowali mnie, jak już w życiu nie będzie tego. Nigdy nie byłam spóźnień, nigdy nie zawalałam, nigdy, proszę, i wychowałam w tym dobrze troje, proszę pana, troje dzieci, proszę, i to chłopaczków.